No siemacie, miśki kolorowe, to jest weekend z Eską, a ta szpica za mną oczywiście oznacza, że jesteśmy w Poznaniu na Poznań Game Arena, czyli w miejscu, gdzie zbierają się wszyscy gracze w tym kraju o tej porze roku. Pokażę wam trochę, co tutaj się dzieje, ale wcześniej popytam ludzi, co tutaj warto zobaczyć. Chodźcie! Ej, dzień dobry, możesz się na chwilę zatrzymać?
Stoję, stoję.
Słuchaj, powiedz mi, bo ja chodzę tak po P G A i pytam, co tutaj warto zobaczyć, a ty widzisz najlepiej.
No chyba wszystko warto zobaczyć. Zwiedzić wszystkie punkty.
A jakieś twoje ulubione?
No widziałam, fajny jest cyberpunk jeszcze. I no jakieś punkty z żarciem chyba, co?
No to ja tam lecę, dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie!
No więc kręcę się i kręcę i mam kolejnych zainteresowanych P G A. Dziewczyny, co tutaj warto zobaczyć?
No myślę, że stanowiska z komputerami, no i wszystko ogólnie tutaj mi się podoba, więc tak wybrać bezpośrednio nie potrafię.
Okej, a ty co mi polecisz?
No ja nie wiem, jestem tu pierwszy raz i w sumie to oglądam wszystko, no także nie wiem, co mogę polecić.
Ale coś ci się spodobało już?
Yy, stanowiska na pewno z grami, bo tym się bardziej interesuję. <laughs>
A, cosplay ci się podoba?
Tak, są zarąbiste niektóre też.
No właśnie, dobra, to ja pójdę to pooglądać w takim razie. Dziękuję wam bardzo. A ja nadal łażę po P G A i pytam się ludzi, co tutaj warto zobaczyć, co tutaj warto zobaczyć.
W sumie to wszystko. Najbardziej to te stanowiska, które daną osobę interesują.
A u ciebie? Co?
W moim przypadku było bardzo szczęśliwie, parę nagród zdobyłem e, za śmieszne teksty albo historyczne. Wiedza też się opłaca, warto się uczyć naprawdę czasem. Tak czy owak, oprócz tego jeszcze można e, zwiedzić e, komputery, dowiedzieć się, jakie mają, e, o, e, ile mają F P S-ów w danej grze, można zwiedzić nowe gry, można zwiedzić e, ogólnie nowy sprzęt, tak? Jeśli nie mamy, nie zdecydowaliśmy się na czego, coś konkretnego, to naprawdę możemy znaleźć coś.
To ja pójdę to sprawdzić wszystko, o czym chłopaki opowiadali. Lecimy dalej. Dzięki!
No, witam ponownie, jesteśmy na Poznań Game Arena, a to jest Weekend z ESKA T V. Jesteśmy na największej w tej części Europy imprezie dla miłośników gier komputerowych, a jestem z osobą, która jest odpowiedzialna za sprowadzenie tu tych wszystkich nerdów. Ze mną jest e, Karolina Zawadzka e, z Poznań Game Arena. Powiedz mi, e, co wam zrobił Poznań, że ich ściągacie tych wszystkich tutaj ludzi?
Zdecydowanie chcemy ściągnąć wszystkich fanów gier, fanów cyfrowej rozrywki do Poznania. To staramy się robić, robić od parunastu lat, to jest czternasta edycja Poznań Game Arena. Cieszy się bardzo dużą popularnością, co nas cieszy. Myślę, że jesteśmy też częścią takiego krzewienia kultury graczy i też dobrego mówienia o grach i o graczach w Polsce. Mamy zamiar robić to dalej i mamy zamiar robić to coraz lepiej.
A e, możemy powiedzieć trochę o liczbach, bo pamiętam w ubiegłym roku to wyglądało chyba mniej więcej tak, że siedemdziesiąt osiem tysięcy ludzi, e, sto trzydzieści stanowisk z grami. Jak to jest w tym roku?
W zeszłym roku odwiedziło nas siedemdziesiąt sześć tysięcy zwiedzających. W tym roku oczywiście mamy zamiar pobić tę tę liczbę. Jeśli chodzi o stanowiska, w tym roku gracze, którzy przybędą na Poznań Game Arena, mogą zagrać na tysiąc pięćset stanowiskach do gier. Są to różnego rodzaju gry. Są to komputery P C, konsole, są to symulatory, na przykład symulatory jazdy Formuły jeden, tablety czy telefony, dlatego że gracze grają na, w dzisiejszych czasach na wszystkich cyfrowych urządzeniach, więc te cyfry są naprawdę duże.
A jak to się dzieje, że ta impreza się nie nudzi ludziom, bo tak naprawdę powiedzmy już czternasty raz, można powiedzieć, dzieje się dokładnie to samo, a wy macie coraz więcej tych nerdów i e, graczy tutaj.
Przemysł gier rozwija się w niesamowitym tempie. Co roku jest produkowanych mnóstwo nowych gier, mnóstwo nowego sprzętu. Coraz więcej ludzi gra w gry i o dziwo są to ludzie, nie tak jak przeciętnie o nich myślimy, nastolatki, ale średnia wieku przeciętnego gracza to trzydzieści siedem lat, więc jest cały przekrój wiekowy. Są to zarówno mężczyźni, jak i kobiety. My, szczerze mówiąc, nie musimy robić nic, żeby im się nie nudziło, bo robią to nasi wystawcy, którzy, którzy produkują coraz to lepsze gry, coraz to lepszy sprzęt, który gracze chcą testować.
Dobra, to jeszcze jedno pytanie, bo tak naprawdę ten świat gier komputerowych łączy się też z innymi światami. Ściągacie tu na przykład cosplayerów, mnóstwo cosplayerów. To jest fajne i jakoś to się udaje co roku, jest ich coraz więcej.
Jasne, cosplayerzy również chętnie odwiedzają Poznań Game Arena. Właśnie w tym momencie na naszej scenie głównej Poznań Game Arena trwa konkurs cosplay na najlepsze przebranie, więc jeśli ktoś tutaj jest z nami albo właśnie przychodzi na P G A, to będzie miał jeszcze szansę przy scenie głównej zobaczyć cosplayerów, którzy prezentują się i prezentują swoje stroje, które szykowali często tygodniami.
No i słyszeliście to doskonale. Ja chcę zobaczyć ten pokaz cosplayerów, chcę zobaczyć cosplayerów przede wszystkim, więc chodźcie, idziemy to obejrzeć. Dzięki wielkie.
No witajcie ponownie, to jest Weekend z ESKA T V, a ja jestem na Poznań Game Arena, czyli w miejscu, gdzie jest najwięcej cosplayerów w Polsce, a może w tej chwili nawet na świecie. Pokażę wam coś pięknego, czyli sztukę cosplayu i pokażę wam też kilku chłopaków, którzy myślą, że to fajne, żeby się przebierać za jakiegoś aktora czy coś w tym stylu. No nieważne, w każdym razie powiedz mi, moja droga, kim ty jesteś?
Cirilla Fiona Elen Ranion.
A ty jesteś Johnem Snowem, tak?
Mm, tak się zgadza, zgadza się. Jestem Jon Snow, prosto z muru, przybył tutaj, prosto z Winterfell. Co prawda, gra o Tron skończyła się fatalnie dla mojej postaci, ale
Chyba dla wszystkich skończyła się fatalnie.
tak, dla wszystkich. Co zrobić?
A tu mamy wyjątkowy cosplay, bo o ile się nie mylę, pani jest Super Mario.
Dokładnie.
Długo zajmuje tworzenie takiego stroju, bo się zastanawiałem, nie warto e, robić coś ciekawszego niż tak siedzieć w domu i szyć?
Znaczy ten strój akurat zajął około czterech dni, powiedzmy. Oprócz tego, że jeszcze tam były małe poprawki, tak powiedzmy z tydzień. Natomiast no, te większe stroje zajmowały mi nawet po pół roku, więc... Ale jak ktoś lubi, to jest po prostu pasja, zabawa i bardzo lubię się tym bawić, tylko moja mama narzeka, że maszyna jest głośna, ale przymykam drzwi od pokoju, jest dobrze, więc... <laughs>
A który to twój cosplay?
To jest szósty.
O mój bo, o mój bo, o mój bo. Słyszeliście, dobra, idziemy szukać kolejnych takich wariatów, no. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
Ojeju, jeju, jaki tu mamy piękny strój, a za kogo pani jest przebrana?
Za Jade z Mortal Kombat.
I taki strój to pani sama robiła?
Samiusieńka.
A to chyba nie trzeba było dużo materiału na niego.
A, wydawałoby się.
A jednak.
<laughs> A jednak.
A długo się robi?
No, trudno mi trochę powiedzieć, bo gdzieś tam zaczęłam powiedzmy dwa miesiące temu, ale też dużo było takiego leniuchowania, więc łącznie bardzo ciężko mi powiedzieć, ile to zajęło.
Ale założę się o wszystko, że męskiej publiki jest gigantyczne zainteresowanie.
No, tak.
Niestety tak. Powiem wam, że moim zdaniem najpiękniejszy strój na e, P G A w tym roku, nawet słów mi trochę zabrakło, ja mogę stąd już nigdzie nie uciekać.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, nie ma za co. Naprawdę nie ma za co. No witam, witam, to jest Weekend z ESKA T V, a my wracamy do Poznań Game Arena, czyli mekki wszystkich graczy w tym kraju. A teraz chcę wam udowodnić, że jestem silny nie tylko w gębie, bo zmierzę się z mistrzem galaktyki w World Tra-, World Trade Center, W R C osiem, moi drodzy, z Patrykiem. Patryku, zanim siądziemy do gry, powiedz mi trochę, bo ty jeździsz właściwie jak zawodowiec w tym W R C osiem, prawda?
Tak, ja jeżdżę w Mistrzostwach Świata e-sportowych, które są patronowane przez organizatora prawdziwych rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. No i nasz sport jest praktycznie Taki sam, tylko że stoimy w miejscu. E, siedzimy, siedzimy przy, przed komputerem, ale jakby wszystkie ruchy, które wykonujemy, są prawdziwe jak w prawdziwym samochodzie.
Ale to naprawdę jest jak w prawdziwych wyścigach, bo czasami siedzicie po dwadzieścia cztery godziny przed komputerem.
W przypadku długodystansowych wyścigów to prawda.
A ty jesteś, e, tak można powiedzieć, w czołówce krajowej i w czołówce też światowej, bo możesz się pochwalić. Wygrałeś ostatnio Mistrzostwo Niemiec na przykład.
Tak, tak, w zeszłym roku wygrałem. E, i no tak, zająłem wtedy ósme miejsce w Mistrzostwach Świata, mimo że dostałem tylko dziką kartę. No a w, a w czołówce Polski no to na pewno, ale wydaje mi się, że światową też się łapie.
Ej, ale e, czujesz takie emocje prawdziwego wyścigu, jak siedzisz przy takiej kierownicy wirtualnej właściwie?
Znaczy, no jak, jak biorę za punkt odniesienia tych najlepszych na świecie i widzę, że się do nich zbliżam, czasem ich wyprzedzam, e, no i jest to satysfakcjonujące, bo ja bardzo lubię rywalizację, a, a to jest nasz sposób, jeżeli nie ma się za dużo pieniędzy na prawdziwe ścigi.
A mogę tak powiedzieć naszym trochę widzom, że e, ty masz w sobie krew e, rajdowca, tak można powiedzieć?
Tak, mój tata jest pilotem rajdowym, e, no można powiedzieć, że światowej klasy. Parę rajdów Mistrzostw Świata też było w tym roku z Łukaszem Pieniążkiem, z Robertem Kubicą e, i wiele innych sukcesów w kraju.
Dobra, no to będę miał trudnego przeciwnika, ale zamierzam skopać mu tyłek. Idziemy zagrać w W R C osiem. Chodźcie. Jak widzicie, drodzy Państwo, obiecywałem wam spektakularne zwycięstwo, ale niestety się nie udało, więc idziemy dalej na Poznań Game Arena. Ja ze wstydem w oczach. No witajcie ponownie, jesteśmy w weekendzie z ESKA T V, a tym razem na P G A, czyli Poznań Game Arena w Poznaniu. I na poważnie w tej chwili, bo będziemy mówili o poważnych sprawach, czyli o narodowej drużynie e-sportu. Na początek, co to jest?
Narodowa Drużyna Eksportu to projekt powołany przez prezydenta w kwietniu tego roku. My jako podmiot trzeciego sektora przyjęliśmy ten projekt w czerwcu i staramy się wspierać inicjatywy oddolne, wspierać te sceny, które jeszcze nie wysyłały swoich mistrzów na zawody. Staramy się promować Polskę za granicą, wysyłając zawodników na turnieje międzynarodowe.
A tutaj na P G A co robiliście?
Na P G A e, wyłanialiśmy zawodników w dwóch tytułach, P S i Tekken siedem. Eliminacje odbywały się od września tego roku, w sobotę i w niedzielę były finały najpierw P S, a później Tekkena. Jedni, e, jedna i druga ekipa jedzie na Mistrzostwa Świata do Seulu w grudniu tego roku.
No czyli gruby projekt jednak, to nie jest tak, że powołaliście sobie jakąś drużynę i nic się z tym nie dzieje.
Duży projekt, tak jak powiedziałem, związany z inicjatywą pana prezydenta. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że tak my możemy kontynuować ten projekt. I obecnie, co najważniejsze, wydaje mi się, że wysłanie polskiej kadry na mistrzostwa międzynarodowe to nie tylko wysłanie zawodników, ale też promocja polskiego rynku, nowych technologii czy polskich podmiotów sektora prywatnego w naszej branży, tak jak tutaj mówiła firma Actina Fantasy Expo. I to są te ważne elementy, nie tylko rywalizacja.
A wy już wiecie, w jakich grach chcecie tworzyć też narodową drużynę sportową, bo podejrzewam, że te dwie gry to nie wszystko.
Jesteśmy tak naprawdę otwarci na każdy tytuł, na każde community. Akurat w tym roku pojawiły się zawody z P S A i Tekkena, więc chcemy wspierać te kadry, idąc tym tokiem inicjatyw oddolnych, którą powołał pan prezydent. W przyszłości to na pewno Overwatch, ale też tytuły bardziej popularne, takie jak C S, Dota, ale tutaj poczekajmy, ponieważ my też musimy porozmawiać z organizatorem imprezy, czy jego projekt akurat będzie z tymi element, elementami narodowościowymi, na którym nam zależy.
A nasza drużyna jest dobra na tle innych na świecie?
Tak, e, uważam, że mamy duże szanse, żeby pokazać się z bardzo dobrej strony w Seulu i tego chłopakom życzę. Nie chcę zapeszać, więc nie mówię, że wygramy czy przegramy, ale jestem dobrej myśli, widziałem, jak grają, analizowaliśmy ten rynek e, i kolejne dyscypliny, więc wydaje mi się, że wybraliśmy najlepszych.
No i tego też życzę narodowej drużynie sportu. Mam nadzieję, że będzie to najlepsza drużyna na świecie, ale o tym przekonamy się dopiero po mistrzostwach w Seulu. No witam, witam, wracamy z weekendem z ESKA T V na Poznań Game Arena, a teraz trochę pobzykamy, bo będzie symulator bzykania, tak?
No, pszczoły dokładniej. E, tak, mamy e, za plecami nasz, naszą grę Bee Simulator. Jest to gra, która opowiada o prawdziwym życiu pszczół. Nie do końca aż tak upraszczając, że to jest tylko bzykanie, bo one rzeczywiście bardzo dużo fajnych rzeczy e, robią. E, my wykorzystujemy te wszystkie jakby naturalne mechaniki, które pszczoły nam dają, czyli taniec, czyli walkę z przeciwnikami, e, czyli ich komunikację między sobą, do tego, żeby ubrać to w ciekawe elementy e, gry, bo jedynie w momencie, kiedy mamy przyjemność z grania, jesteśmy w stanie się czegoś nauczyć, no bo to nam daje przyjemność. Więc e, misją tej gry, oprócz tego, żeby dawać graczowi przyjemność, jest też e, przekazanie mu e, jakby bardzo ciekawej wiedzy na temat e, tych owadów.
No to lecimy pobzykać, a potem zobaczymy kolejne symulatory. A teraz, jeżeli chcieliście kiedyś komuś powiedzieć wypad z baru, to jest najlepsza ku temu okazja, bo pokażemy wam symulator tawerny. O co w nim chodzi?
Crossroads Inn chodzi o to, żeby zarządzać swoją karczmą, żeby budować ją, umeblować, tworzyć jak najlepsze menu, takie, które usatysfakcjonuje twoich gości, sprawi, że będą zawsze szczęśliwi i chętnie wracali do twojej karczmy.
Czyli krótko mówiąc, budujemy bar, w którym jest żarcie i napitki.
Dokładnie tak i dobra zabawa.
No i dobra, i to właśnie teraz zobaczymy.
A teraz mamy kolejne pole do popisu, bo opowiemy sobie o symulatorze rolnika.
Tak, Farming Simulator to najpopularniejszy symulator rolnika, jaki kiedykolwiek powstał. To gra wideo, w której wcielamy się w rolnika, prowadzimy własne gospodarstwo, uprawiamy rośliny, hodujemy zwierzęta i rozwijamy swoją farmę.
Pęk i zaorane! A to już jest koniec weekendu z Eską. Żegnam się z wami. Ja się nazywam Damian Wilczyński i do zobaczenia!